Czy trzeba odnowić wniosek alimentacyjny? Co zrobić, aby była ciągłość alimentów? Pytanie odnosiło się do tego, co zrobić, jeżeli ukończyło się osiemnaście lat. I w takim wypadku nie trzeba składać żadnego wniosku o przedłużenie alimentów. Osiągnięcie osiemnastego roku życia nie jest przesłanką do ustania obowiązku alimentacyjnego. Taką przesłanką jest osiągnięcie samodzielności. W związku z tym, jako osoba, która ukończyła osiemnaście lat, nie musisz składać żadnego wniosku alimentacyjnego. Po prostu osoba, która była zobowiązana do płacenia alimentów, nadal ma te alimenty płacić. Oczywiście istnieje możliwość, że taka osoba wniesie o uchylenie obowiązku alimentacyjnego. Także Ty, jako osoba pełnoletnia, możesz wnieść o podwyższenie tych alimentów. Pamiętaj, że z uwagi na to, że masz osiemnaście lat, to Ty będziesz podmiotem wszystkich postępowań sądowych. Natomiast sama z siebie nie musisz wykonywać żadnych dodatkowych ruchów.